Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie i zapraszam na mój nowy film. Witam w poniedziałek, zobaczymy, co ten tydzień dobrego nam przyniesie. Oby to, co najlepsze, zdrowie i wszelką pomyślność. Tego Wam i sobie życzę. Witam Was serdecznie. Zaczynamy nowy tydzień. W tej chwili siedemnaście stopni, tyle odczuwalne. sto procent zachmurzenia widzicie, no chociaż opadów się nie przewiduje. No i tak, dobra jakość powietrza, pochmurny dzień od godziny czternastej do piętnastej, najcieplej dwadzieścia trzy stopnie. Także chmurki są od rana. A ja Wam życzę miłego dnia, miłego tygodnia i pozdrawiam Was serdecznie. Moje dzisiejsze zakupy z siaty. Arbuz. Mały to jest arbuz. No zaraz się zobaczy, czy dojrzały, ale na pewno. Banany. Winogron. Dzisiaj mam taki dzień owocowy, ochotę na owoce. Pomidory śliwkowe. No wreszcie jest mój ulubiony chleb na zakwasie. Nie było jakiś czas. A tutaj worki, papier śniadaniowy, makarony, trzy dobrusie, ser rycerski, mleczna dolina. No a nieraz lubię mieć na taką ewentualność takie gotowe zupki. Nieraz sobie zrobię, mam ochotę. Nieraz lubię, przyznaję. Za to wszystko siedemdziesiąt cztery pięćdziesiąt dwa grosze. No arbuz piękny, przekroiłam na pół. A jak pachnie. Zaraz sobie ukroję. Arbuz pyszny. Mhm. Smaczny. Robótki przybywa. Już trochę rękawów zrobiłam, ale robię na jednym drucie dwa rękawy od razu. Doszłam do wniosku, że jednak mi się szybciej robi na prostych drutach niż z żyłką. Ponieważ no nie jestem przyzwyczajona, całe życie robiłam na tych prostych i tych robię jakoś szybciej. No ale te robiłam żyłką. Na żyłce drutami, na żyłce. A te robię drutami prostymi, od razu dwa rękawy, jak to mówią, za jednym zamachem i będzie od razu tak no równo przede wszystkim. No jakoś mi to idzie w miarę szybko. Niedawno zaczęłam. W sumie wczoraj rano trochę mm, podziergałam i dzisiaj i, i przybywa błyskawicznie, <laughs> także jednak mam wprawę.
tymi drutami prostymi. Taka prawda. No ale cóż, zrobię szybciej, poszywam, a e, wykończeniówkę pod szyją to już zrobię drutami na żyłce. Także pomału, pomału i robótka będzie skończona. Mam taką nadzieję. No nie, no już teraz to tak, bo już przód, tył zrobiony, tu rękawy skończę. Jeszcze mi tam ze dwa dni może zejdzie przy tych rękawach, jak nic mi nie wypadnie, bo to też można planować, a coś wypadnie i człowiek odkłada tą robótkę i zajmuje się czym innym. No ale przecież nic mnie nie goni. Mam czas. Robię to w wolnej chwili.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh.